Witam Państwa, Jan Bodakowski na targach książki historycznej. Jest stoisko wydawnictwa Biały Kruk, jednego z patriotycznych wydawnictw, które się ostały na wszelkich targach, czy to katolickich, czy historycznych. No i w swojej ofercie wydawnictwo Biały Kruk prezentuje nam biografię naszego papieża Leona XIV. Autorem biografii jest właściciel wydawnictwa, pan Adam Sosnowski. Jest też bardzo wiele książek religijnych, między innymi książka Złoty Cielec i fałszywi prorocy, Państwo jako narzędzie walki z Bogiem księdza Piotra Mazurkiewicza. Są też książki księdza Roberta Skrzypczaka. Ksiądz Robert Skrzypczak jest znany w środowiskach prawicowych przede wszystkim z bardzo jednoznacznego poparcia idei wolnego rynku. Tym razem nie pisze o wolnym rynku, tylko właśnie przybliża nam wiedzę o nauczaniu katolickim. Z tej serii książek katolickich jest też książka amerykańskiego biskupa, biskupa Barrona, Podróż do serca wiary. To jest bardzo ciekawa postać, bo to jest gwiazda mediów społecznościowych i mediów elektronicznych w Stanach Zjednoczonych. Człowiek, który ma gigantyczne zasięgi na Facebooku, YouTubie, Instagramie, który występuje we wszystkich amerykańskich telewizjach od prawicowych do lewicowych i przybliża w ten sposób wiarę katolicką. Ukazał się także siódmy tom historii Polski. 7 tomów jest już profesora Andrzeja Nowaka, jednego z najwybitniejszych polskich intelektualistów. To ewidentnie jest dzieło życia. Już mamy 7 tomów. Tym razem do XVII-XVIII wieku doszła nasza historia. Czym bliżej naszych czasów, tym te przedziały czasowe krótsze i książki bardziej objętościowo większe. Obowiązkowa lektura dla tych wszystkich, którzy chcieliby poznać historię Polski. Teraz poproszę o wyłączenie mojego nagrywania.